Apeczko Stercza panna Lednej nie lubił bywać na zamku Sztercendorf. Powód był jeden i to prosty. Sztercendorf był siedzibą Tammona von Stercza, głowy, seniora i patriarchy rodu. Względnie, jak mówili niektórzy, tyrana, despoty i dręczyciela. W komnacie było duszno i ciemno. Tammo von Stercza nie pozwalał otwierać okien w obawie, by go nie zawiało. Okiennice też musiały stale być zamknięte, bo światło raziło oczy kaleki. A Peczko był głodny i zakurzony po podróży. Ale nie było czasu ani na posiłek, ani na ochędożenie. Stary Stercza nie lubił czekać. Nie zwykł też częstować gości, zwłaszcza rodziny. A Peczko łykał tedy ślinę, by zwilżać gardło. Niczego do picia nie podano mu, rzecz jasna. I relacjonował Tammonowi oleśnickie wydarzenia. Robił to niechętnie, ale cóż, mus. Kaleka czy nie, paralityk czy nie, Tammo był seniorem rodu, seniorem nietolerującym nieposłuszeństwa. Starzec słuchał relacji, rozparty na krześle w zwykłej dla siebie niewiarygodnie koślawej pozie.
Stary pokręcony piernik.
Pomyślał Apeczko.
Cholerny połamany dziadyga.
Przyczyny stanu, w jakim znajdował się patriarcha rodu Sterczów, nie do końca i nie wszystkim były znane. Zgoda panowała co do jednego. Tammona trafił szlag, albowiem Tammo się wściekł. Jedni twierdzili, że starzec wściekł się na wieść, że jego osobisty wróg, znienawidzony książę wrocławski Konrad, otrzymał sakrę biskupią i stał się najpotężniejszą osobistością Śląska. Jeszcze inni zapewniali, że feralny wybuch spowodowała teściowa Anna z Pogorzelów, przypaliwszy Tammonowi jego ulubione danie, kaszę gryczaną ze skwarkami. Jak tam było naprawdę, nie odgadnąć. Rezultat jednak był widomy i nie do przeoczenia. Stercza po wypadku mógł poruszać, niezdarnie zresztą, tylko lewą ręką i lewą stopą. Prawą powiekę miał opadniętą zawsze. Spod lewej, którą czasami podnieść zdołał, cięgiem wypływały śluzowate łzy, a z kącika przykurczonych w koszmarny grymas ust ciekła ślina. Wypadek spowodował też zupełną niemal utratę mowy, stąd wziął się przydomek starca, Balbulus, jąkała bełkotacz. Utrata zdolności mówienia nie pociągnęła jednak za sobą tego, na co liczyła cała rodzina, utraty kontaktu ze światem. O nie!
Pan na Sztercendorfie nadal trzymał ród w garści i był postrachem wszystkich, a to, co miał do powiedzenia, mówił. Zawsze miał bowiem na podorędziu kogoś, kto potrafił zrozumieć i przełożyć na ludzki język jego gulgoty, charkoty, bełkoty i okrzyki. Tym kimś było z reguły dziecko, któreś z licznych wnucząt lub prawnucząt Balbulusa. Teraz tłumaczką była 10-letnia Owka von Barut, która siedząc u nóg starca stroiła lalkę w strzępki kolorowych szmatek.
Tak tedy
A Peczko stercza skończył opowiadać i odchrząknąwszy przeszedł do konkluzji.
Wolfer przez posłańca prosił uwiadomić, że ze sprawą upora się rychło, że Reinmar Bielau będzie schwytany na trakcie wrocławskim i poniesie karę. Teraz jednak ręce ma Wolfer związane, bo traktem podróżuje książę Oleśnicki z całym dworem i różne ważne duchowne osoby. Wtedy no nie ma jak pościgu wieść, ale Wolfer przysięga, że złapie Reynewana, że można mu zawierzyć honor rodu.
Powieka Balbulusa podskoczyła, z ust wyciekła stróżka śliny. Rozległo się w izbie.
Wolfer jest pieprzonym kretynem.
Przełożyła cieniutkim i melodyjnym głosikiem Owka von Barut.
Głupkiem, któremu nie zawierzyłbym nawet wiadra żygowin. A jedyne, co on zdołen złapać, to jego własny kutas.
Ojcze!
Milczeć!
Przełożyła, nie unosząc głowy, zajęta lalką Owka.
Słuchać, co powiem, co rozkażę.
A Peczko cierpliwie przeczekał charkoty i skrzeki, doczekał się przekładu.
Ustalić każesz wpierw, Apecz,
Rozkazywał Tammo stercza ustami dziewczynki.
która to baba z Bierutowa miała poruczony dozór nad Burgundką. Która to nie połapała się w prawdziwym celu tych dobroczynnych wycieczek do Oleśnicy. Względnie była w zmowie z Gamratką. Babie 35 odlewanych rózek. Na gołą żyć. Tu u mnie, na moich oczach. Niech mam choć te trochę radości.
A Peczko stercza kiwnął głową. Balbulus kaszlnął, zacharczał i opluł się cały, potem wykrzywił upiornie I zagęgał.
Burgundkę zaś,
Przełożyła Owka, czesząc małym zgrzebełkiem pakułowe włosy lalki.
o której już wiem, że schroniła się u ligockich cysterek, nakazuje wydobyć stamtąd, choćby trzeba było brać klasztor szturmem. Potem zamknąć nierządnicę u mnichów nam przychylnych, przykładowo w...
Tammo raptownie przestał jąkać się i gulgotać. Rzężenie zamarło mu w gardle. Wiercony przekrwionym okiem Apeczko zrozumiał, że starzec zauważył jego zakłopotaną minę, że połapał się. Nie można było dłużej ukrywać prawdy.
Burgundka
Wyjąkał.
zdołała umknąć z Ligoty. Cichcem, nie wiedzieć dokąd. Zajęci pościgiem nie upilnowaliśmy.
Ciekawe.
Przełożyła Owka po długiej chwili ciężkiej ciszy.
Ciekawe, dlaczego wcale mnie to nie dziwi. Ale skoro tak, to niech i tak będzie. Nie będę sobie kurwą głowy zaprzątał. Niech tę sprawę załatwi Gelfrat, gdy wróci. Niech załatwi sprawę własnoręcznie. Mnie jego rogi nie obchodzą. W tej rodzinie to nic nowego zresztą. Mnie samego zdrowo musiano uwieńczyć. Bo nie może być, by to z moich własnych lędźwi zrodzili się tacy durnie.
Balbulus przez kilka chwil kaszlał, harczał i krztusił się. Ale Owka nie przekładała. Nie była to więc mowa, ale kaszel zwykły. Wreszcie starzec zarzęził, nabrał tchu, wykrzywił jak demon i walnął kosturem o podłogę, po czym dziko zagulgotał. Owka przysłuchiwała się, włożywszy do buzi koniec warkocza.
Ale Niklas był nadzieją tego rodu, prawdziwą moją krwią, krwią sterczów, nie jakimiś popłuczynami, po diabli wiedzą jakich kundlich koneksjach.
Przełożyła.
Nie może więc być, by za jego przelaną krew morderca nie zapłacił. I to z nawiązką.
Tammo znowu łomotnął kosturem o podłogę, kij wypadł mu z trzęsącej się dłoni. Pan na Sztercendorfie kaszlnął i kichnął, opluwając się i osmarkując. Stojąca obok Roswita von Barut, córka Balbulusa, matka Owki, otarła mu brodę, podniosła i wcisnęła do ręki kostur.
Reinmar Bielau zapłaci mi za Niklasa.
Przekładała beznamiętnie Owka.
Zapłaci. Bóg mi świadkiem i wszyscy święci. Wsadzę go do lochu, do klatki, do skrzyni takiej jak ta, w której Głogowczycy zamknęli Henryka Grubego. Z jedną dziurą na pokarm i drugą na wprost przeciwnie. Tak, by nawet podrapać się nie zdołał. I przytrzymam go tak z pół roku. I dopiero potem zabiorę się za niego. A po oprawce poślę aż do Magdeburga, bo wybornych tam mają oprawców. Nie takich jak ci tu, na Śląsku, którym delikwent umiera już drugiego dnia tortur. O nie! Ja sprowadzę mistrza, który poświęci mordercy Niklasa tydzień albo dwa.
Apeczko stercza przełknął ślinę.
Ale żeby móc to zrobić, należy Gaszka schwytać. A do tego trzeba głowy, rozumu, bo Gaszek nie jest głupi. Głupi nie zostałby bakałarzem w Pradze, nie wkradłby się w łaski oleśnickich mnichów i nie zdołałby tak gracko dobrać się do Gelfradowej Francuski. Za takim spryciarzem nie wystarczy uganiać się jak dureń po wrocławskim trakcie. Na śmiech się poddawać. Nadawać sprawie rozgłos, który posłuży Gaszkowi, nie nam.
Apeczko kiwnął głową. Owka spojrzała na niego, pociągnęła zadartym noskiem.
Gaszek ma brata siedzącego na nadaniu gdzieś podle Henrykowa.
Przekładała dalej.
Jest dość prawdopodobne, że tam poszuka schronienia. Może i już poszukał. Inny zaś Bielau był, póki żył, klechą przy wrocławskiej kolegiacie. Niewykluczone więc, że Łajdak zechce schronić się u Łajdaka. Chciałem rzec u jego wielebności biskupa Konrada, starego opoja i złodzieja.
Hrozwita Barut znów wytarła starcowi brodę osmarkaną w gniewie.
Gaszek ma nadto znajomków u duchaków w Brzegu. W hospicjum. Tam właśnie mógł się nasz spryciarz udać, by zaskoczyć i zmylić Wolfera, co nie jest zresztą trudnym zadaniem. I wreszcie najważniejsze, nadstaw uszu Apecz. Pewnym, że nasz Gaszek zechce grać truwera, udawać jakiegoś zasranego Lohengrina czy innego Lancelota. Zechce zbliżyć się do Francuski i tam, w Ligocie, najpewniej go dostaniemy, jak pieska uciekącej suczki.
Jakże to w Ligocie?
Odważył się Apeczko.
Przecie ona...
Uciekła, wiem, ale on nie wie.
Stary pierdoła.
Pomyślał Apeczko.
Duszę ma jeszcze bardziej pokrętną niż ciało, ale chytry jak lis. A wie, trzeba oddać mu cześć. Dużo. Wszystko.
Ale do tego, com dopiero był rzekł.
Przekładała na język ludzki Owka.
Wy mi się marnie nadajecie, moi wy synowie i synowcy. Krwie, podobno z krwi i kości, z kości mojej. Dlatego, co tchu udasz się najpierw do Niemodlina, a później do Ziębic. Tam, słuchaj dobrze, Apecz, odnajdziesz Kunca Auloka, zwanego Kyrieleison, i innych. Waltera de Barby, Sypka z Kobylej Głowy, Storka z Gorgowic. Tym rzekniesz, że tam Mostercza płaci 1000 złotych reńskich za żywego Reinmara von Bielau. 1000. Zapamiętaj.
Apeczko przełykał ślinę przy każdym nazwisku, bo były to nazwiska najgorszych na całym niemal Śląsku zbirów i morderców, łotrów bez czci i wiary, gotowych zamordować własną babkę za 3 skojce, a co dopiero za bajeczną sumę 1000 guldenów,
Moich guldenów.
pomyślał gniewnie Apeczko.
Bo to moja winna być scheda po tym, gdy ten zatracony koślawiec wreszcie strzeli kopytami.
Pojąłeś, Apecz?
Tak, ojcze.
Tedy precz, zabieraj się stąd. Jazda, w drogę, wykonać, com rozkazał.
Najpierw w drogę do kuchni, gdzie podjem sobie i wypiję za dwóch, ty skąpy dziadu, a potem się zobaczy.
Pomyślał Apeczko.
Apecz,
Apeczko stercza odwrócił się i spojrzał. Ale nie na wykrzywione i nabiegłe krwią oblicze Balbulusa, które nie po raz pierwszy wydało mu się tu na Sztercendorfie czymś nienaturalnym, niepotrzebnym, czymś nie na miejscu. Apeczko spojrzał w wielkie orzechowe oczy małej Owki, na Chrozwitę stojącą za krzesłem.
Tak, ojcze?
nie zawiedź nas.
A może
Przemknęło mu przez myśl.
to wcale nie on? Może jego tu już nie ma? Może na tym krześle siedzi zewłok, półtrup, któremu paraliż doszczętnie wyżarł już mózg. Może to one? Może to baby, młodziuśkie, młode, średnie i stare, rządzą na Sztercendorfie?
Prędko odpędził od siebie tę niedorzeczną myśl.
Nie zawiodę, ojcze.
Apeczko Stercza ani myślał śpieszyć się z wykonaniem rozkazów. Szparko udał się, pomrukując gniewnie, do zamkowej kuchni, gdzie kazał podać sobie wszystko, czym rzeczona kuchnia dysponowała. W tej liczbie resztkę jeleniego udźca, tłuste świńskie żeberka, wielkie pęto krwawej kiszki, kawał obsuszanej praskiej szynki i kilka ugotowanych w rosole gołębi. Do tego cały chleb wielki, jak saraceński puklerz. Do tego ma się rozumieć wina, te najlepsze węgierskie i mołdawskie, które Balbulus miał tylko do własnego użytku. Ale paralityk mógł być sobie panem w komnacie na górze. Poza komnatą. Komu innemu należała się władza wykonawcza. Poza komnatą panem był Apeczko Stercza. Apeczko czuł się panem. I zaraz po wejściu do kuchni pokazał, że nim jest. Pies zarobił kopniaka i ze skowytem uciekł. Uciekł kot, z gracją schodząc z trasy lotu rzuconej za nim warząchwi. Służące aż przysiadły, gdy o kamienną podłogę z nieopisanym hukiem wyrżnął żeliwny sagan. Najbardziej opieszała służąca dostała po karku i dowiedziała się, że jest kurewską niedojdą. Bardzo różnych rzeczy o sobie i swych rodzicielach dowiedzieli się też pachołkowie, a kilku zaznajomiło się z pańskim kułakiem, twardym i ciężkim, jak lite żelazo. Ten, któremu rozkaz przyniesienia win z pańskiej piwnicy trzeba było powtórzyć, dostał takiego kopa, że w drogę udał się na czworakach. Krótko potem rozparty za stołem Apeczko, pan Apeczko, żarł łapczywie i wielkimi kęsami, pił na przemian mołdawskie i węgierskie wino, po pańsku rzucał na podłogę kości, pluł, bekał i spode łba przyglądał się grubej ochmistrzyni, czekając tylko, aż ta da mu pretekst.
Stary piernik, pierdoła, paralityk. Ojcem każe się zwać, a jest mi przecie ino strykiem, ojcowym bratem. Ale mus to ścierpieć, bo kiedy wreszcie wyciągnie nogi, ja, najstarszy stercza, zostanę wreszcie głową rodu. Z Hedą jasne, trzeba się będzie podzielić, ale głową rodu będę ja. Wszyscy to wiedzą. Nic mi nie przeszkodzi. Nic nie może mi w tym przeszkodzić.
Zaklął półgłosem Apeczko.
Może mi draka z Rejnewanem i żoną Gelfrada. Przeszkodzić może mi rodowa wróżda, oznaczająca zadarcie z Landfrydem.
Przeszkodzić może najmowanie zbirów i morderców. Hałaśliwe ściganie, gnojenie w lochu, maltretowanie i torturowanie chłopaka, będącego krewnym Noszticów i powinowatym Piastów i lennikiem Jana Ziembickiego. A biskup wrocławski Konrad, który Balbulusa kocha tak samo jak Balbulus jego, tylko czeka na sposobność, by dobrać się sterczom do życi. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. A wszystkiemu
Zadecydował nagle Apeczko, dłubiąc w zębach.
winien jest Rejnewan, Reinmar z Bielawy. I za to zapłaci. Ale nie tak, by miało to wzburzyć cały Śląsk. Zapłaci zwyczajnie, po cichu, w ciemności, nożem między żebra. Wtedy, gdy, jak to trafnie odgadł Balbulus, zjawi się tajemnie w Ligocie, w klasztorze cysterek, pod okienkiem swej miłośnicy Gelfradowej Adeli. Jeden cios noża, chlub do cysterskiego stawu z karpiami i sza, jak karpiem zasiał. Z drugiej strony poleceń Balbulusa całkiem zlekceważyć nie można. Choćby z tego tylko powodu, że bełkotacz zwykł kontrolować wykonywanie swoich rozkazów, zlecać ich wykonanie nie jednej, lecz kilku osobom. Co tedy czynić u diaska?
Apeczko z hukiem wbił nóż w blat stołu. Jednym zamachem wychylił kubek. Uniósł głowę. Napotkał wzrok grubej ochmistrzyni.
Czego się gapisz?
Warknął.
Stary pan
Przemówiła spokojnie ochmistrzyni.
sprowadził ostatnimi czasy jeszcze przednie włoskie. Kazać utoczyć, jaśnie panie?
Iście.
Apeczko uśmiechnął się mimo woli. Poczuł, jak spokój kobiety udziela się i jemu.
<laughs> Iście, proszę. Każcie utoczyć, skosztuję, cóż to tam też <clears throat> dojrzało w Italii. <laughs> Pchnijcie też proszę pacholika do czatowni. Niechaj mi się tu na jednej nodze stawi taki, którym konno dobrze skacze, a i głowę ma na karku. Ktoś, kto zdoła posłanie doręczyć.
Jak każecie, jaśnie panie?
Podkowy załomotały o most, opuszczający Sztercendorf goniec obejrzał się, pomachał swej niewieście, żegnającej go z wału bielutką nałęczką. I nagle goniec złowił ruch na oświetlonej księżycem ścianie czatowni, przesuwający się niewyraźny kształt.
Ki diabeł, pomyślał. Cóż to tam łazi, puchacz? Sowa? Nietoperz? A może... Goniec zamruczał zaklęcie od uroku, splunął do fosy i dał koniowi ostrogę. Posłanie, które niósł, było pilne, a pan, który je zlecił, srogi. Nie widział więc, jak wielki pomurnik rozpostarł skrzydła i bezszelestnie, jak duch, jak nocny upiór, poszybował nad lasami na zachód, w stronę doliny Widawy.